Cześć, z tej strony Karol Bocian, witam Cię w kolejnej lekcji z kursu Poznaj Bubble.io. Tworzymy sobie aplikację, w której prezentujemy oferty pracy, a w tej lekcji ustawimy sobie reguły prywatności w naszej bazie danych. Zapraszam.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Reguły prywatności w Bubble.io to mechanizm, który pozwala nam widzieć odpowiednie rzeczy, które wyciągamy z bazy danych oraz robić na nich odpowiednie działania oraz blokować te rzeczy innym osobom. Zróbmy sobie bardzo prosty przykład. Mamy tutaj użytkownika już w naszej bazie danych. On ma różne pola. Weźmy sobie na przykład tego. On ma jakieś zdjęcie, ma imię, ma nazwisko. Zobaczmy sobie jego reguły prywatności. Są one tutaj w tej właśnie zakładce i dodamy sobie nową testową stronę, jakiś test i wyświetlimy sobie tutaj dane naszego użytkownika. Więc weźmiemy sobie na przykład po prostu weźmiemy z naszej bazy danych w Repeating Group, wyciągniemy wszystkich użytkowników, którzy w tej bazie danych są. Więc szukam sobie wszystkich użytkowników, nie ograniczam się liczbą wierszy. Ustawmy sobie jeszcze layout naszej strony na kolumn i wyświetlamy sobie tutaj naszych użytkowników. Pełna szerokość, pełna wysokość od 0 do nieskończoności, więc na całą stronę tutaj mamy jeszcze fit width to content odznaczymy. Ustawmy sobie wysokość wiersza minimalną 0 i dodamy sobie teksty, więc repeating group dodaję i wrzucam sobie tutaj w tekst na początku current user email, albo od góry sobie pójdziemy about i weźmiemy sobie Ctrl D. Ja teraz zgrupuję te dwa elementy w grupę typu wiersz. OK, ustawię sobie, żeby była pełna szerokość od 0 do nieskończoności, tak samo wysokość i ustawię sobie przestrzenie pomiędzy tymi elementami, na przykład 6, 6. Tutaj spróbuję wyświetlić sobie wszystkie dane mojego użytkownika. Company, name, Ctrl D, weźmiemy sobie dalej od mojego użytkownika imię, Ctrl D, nazwisko, last name i może jeszcze, już tekstów nie będę dawał, dodam sobie jeszcze zdjęcie mojego użytkownika, żeby wyświetlić jego właśnie zdjęcie, więc jest image, I ustawmy jakieś mniejsze, 50 na 50 i ustawię tutaj Parents Group User Profile Image. OK, zróbmy preview naszej aplikacji. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Weźmiemy sobie jako jakiś zalogowany użytkownik tutaj i przejdźmy sobie, ta nasza nazwa jest taka trochę trudna do wpisania, więc sobie skopiuję i przejdźmy do tej właśnie strony. Zobaczmy, jak to wygląda. Jestem zalogowanym użytkownikiem i widzę tylko siebie. Dlaczego? Bo w regułach prywatności mam zaznaczone coś takiego. Mój użytkownik, users own data, czyli jeżeli ten użytkownik, który ten wiersz w bazie danych, który ja sobie chcę zobaczyć, jest tym użytkownikiem właśnie, czyli is current user, to wtedy widzę wszystkie pola, mogę siebie wyszukiwać, widzę też załączone pliki, ale nikt inny, zobaczcie, nie widzi tych właśnie rzeczy. Jak weźmiemy sobie w trybie incognito, odpalimy całą tę aplikację, to zobaczymy, że nic nie widzimy, nie widzimy żadnego użytkownika z mojej bazy danych. Zróbmy kolejne zmiany. Możemy sobie dodać taką informację, że wszyscy inni będą widzieli na przykład imię, nazwisko oraz zdjęcie profilowe użytkowników. I teraz jak odświeżę sobie naszą aplikację, to ja widzę, zobaczcie, tutaj samego siebie, ale nadal nie widzę innych ludzi, dlatego że nie mogę ich wyszukiwać, więc pozwolę sobie jeszcze, żeby inne osoby mogły wyszukiwać innych użytkowników. Znowu odświeżam naszą aplikację i zobaczcie, widzę już pozostałych ludzi. Widzę jeszcze Jana Nowaka, a ja jestem Janem Kowalskim. Jak przejdziemy teraz do tej właśnie zakładki incognito, to widzę znowu wszystkich użytkowników. Na tym właśnie polegają reguły prywatności. Zwróćmy sobie do naszej company i usuniemy sobie już tę stronę naszą testową, ustawimy reguły prywatności do naszych tabel, które już mamy w bazie danych. Czyli do naszego użytkownika już sobie ustawiłem, że mój użytkownik widzi wszystko, a wszyscy inni widzą właśnie imię, nazwisko oraz profil danej osoby, zdjęcie profilowe. Dodamy sobie jeszcze do firmy, że z danej firmy widzą company. Jeżeli ktoś jest z danej firmy, to będzie widział wszystko. Więc dodajmy sobie taki warunek, jeżeli this company jest tą kompanią, tą firmą, którą current user, obecny użytkownik ma u siebie w polu company, to wtedy on widzi wszystko. Zaś inni nie widzą załączonych plików tej firmy oraz nie widzą wszystkich pól, ale mogą wyszukiwać i mogą też widzieć opis tej firmy, mogą widzieć sluga, mogą widzieć location, logo, nazwę, ale tych pozostałych pól już nie widzą. I za to w job postach zrobimy coś podobnego, czyli company w job poście. Jeżeli ktoś jest z tej firmy, w której został zrobiony ten post, to też będziemy wszystko widzieli. Czyli jeżeli current user company jest tym, co jest w this job post company, to widzimy sobie wszystko. Ale w innym przypadku, jak ktoś robi do danego posta, załącza plik, no to będziemy widzieli, bo byśmy chcieli, żeby ktoś też mógł się ubiegać o stanowisko pracy, widząc na przykład jakieś zdjęcia. A zobaczmy sobie pola. Nie pozwalam na wszystkie pola, ale pozwalam na pole company, żebyśmy wiedzieli, z jakiej firmy jest dane stanowisko. Pozwalam na opis, pozwalam na tytuł, pozwalamy na term, żeby móc to wyszukiwać po termie, pozwalamy na created date, żebyśmy wiedzieli, kiedy zostało to stworzone, kiedy wygaśnie, czy jest jeszcze żywe, czy jest dostępna ta oferta pracy, gdzie w ogóle ona jest, czyli location, salary oraz term, ale już slug też pozwolimy, a created by ukryjemy. Do czego jest slug? Slug używa się w URL-ach, żeby zamiast takiego brzydkiego ID-ka w URL-u, na przykład dajmy sobie coś takiego, że szukamy job posta, job post i tutaj musielibyśmy dać jakiś brzydki ID, bla, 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 albo możemy dać właśnie ładniejszy slug, który się będzie nazywał na przykład stanowisko menadżera. To do tego służy slug. A my ustawiliśmy sobie tutaj reguły prywatności. Jak odświeżymy naszą aplikację, to zobaczymy teraz, że widzimy na przykład oferty pracy z mojej firmy, wszystkich osób, które dodały z mojej firmy jakieś oferty pracy.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!